Nowy Spider-Man od Sony, czyli Miles Morales, został zapowiedziany już jakiś czas temu na prezentacji PlayStation pięć. Będzie to produkcja przeznaczona na start konsoli nowej generacji od Japończyków i jako że dostaliśmy ostatnio sporo informacji o nowej odsłonie pajęczaka, postanowiłem zebrać je do kupy i wypuścić w formie filmu, który cały poświęcony jest jednemu tematowi. No to standardowo. Witam na Lootboxie, strzelcie łapkę w górę, im więcej, tym lepiej, suba, dzwona i wszystko, co się tylko da. Zaczynajmy! Marvel Spider-Man z dwa tysiące osiemnastego roku bardzo spodobał się publice, nie tylko za świetną fabułę i dobre postacie, ale też za mechaniki tam panujące. Bujanie się po Nowym Jorku robi wrażenie nawet dwa lata po premierze i szczerze powiedziawszy, ja ostatnio odpaliłem sobie Spiderka tylko po to, żeby trochę polatać po mieście. To jest po prostu takie chillujące i przyjemne. Nie dziwię się więc, dlaczego ludziom się gra podoba. Nie jest dziwne też to, że Insomniac Games postanowiło stworzyć kontynuację. Ale wait, czy to serio jest kontynuacja? Tak. Są to dalsze przygody Nowego Jorku, ale tym razem nie Petera Parkera, tylko jego padawana Milesa Moralesa, który został już zateasowany w poprzedniej odsłonie. Tam zobaczyliśmy jego ukąszenie i początki nauki bycia bohaterem sąsiedztwa. Spider-Man Miles Morales będzie czymś na zasadzie D L C, ale będzie również autonomiczną grą. W sensie będzie stworzony na silniku z jedynki, ale ulepszonym i dostosowanym do nowej generacji konsol. Jeżeli miałbym porównać zależność tych dwóch gier do dwóch innych, mógłbym powiedzieć, że jest to coś na zasadzie Uncharted cztery i Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Informację tę potwierdza wywiad The Telegraph z jednym z przedstawicieli Sony. Na Reddicie jakiś czas temu, nawet przed ogłoszeniem Milesa, wisiał wątek dokładnie opisujący nowego pajęczaka. Tam dowiedzieliśmy się o tym, że gra będzie trwała dłużej niż D L C do jedynki, ale krócej niż sama podstawka. Jako że przygody Petera trwały tak do trzydziestu do trzydziestu pięciu godzin, to ja końcowo obstawiam dwadzieścia dwadzieścia pięć. To uczciwy czas gry jak na triple A. Co do fabuły Milesa Moralesa, twórcy zapewnili, że oryginalny pajęczak ma się dobrze, a Miles jest głównym bohaterem tej opowieści, bo... bo tak. No to chyba nie wymaga dalszego, e, komentarza z mojej strony. Całość rozgrywać się będzie w święta Bożego Narodzenia, rok po wydarzeniach z podstawki, a opowiadać będzie o trwającym w Nowym Jorku konflikcie pomiędzy korporacją energetyczną a kryminalistami dysponującymi zaawansowanym sprzętem. Całe miasto ma być pokryte śniegiem, a klimat przypomina ten z Kevina, samego w Nowym Jorku. Ciekawe, jak wyglądać będzie same miasto, czy po prostu przełożą te z jedynki i dodany zostanie śnieg. Ja obstawiam, że tak, ale coś w tym mogą pozmieniać. <laughs> Wiecie, dla niepoznaki. W dwójce, jak mówią twórcy, poznać mamy zupełnie nową historię z nowymi scenariuszami, świeżymi złoczyńcami i wyjątkowymi zadaniami w całym marvelowskim Nowym Jorku. Twórcy po raz kolejny obiecują, że ich dzieło wykorzysta moc nowej konsoli. Doświadczyć mamy nowych mechanik wykorzystujących DualSense'a, czyli nowego pada od Playaka i jego funkcji. Nie zabraknie też implementacji ray tracingu, czy chociażby dźwięku trzy D. Mamy też doświadczyć legendarnych już czasów loadingu, a właściwie to ich braku. Brzmi to dosyć optymistycznie. Jak będzie, zobaczymy. A, no i najwięcej wydarzeń ma się dziać w Harlem, bo przecież to właśnie stamtąd wywodzi się główny bohater i tam mieszka.
Na koniec Insomniac Games dodaje, że przygoda Milesa będzie równie ważna dla całości uniwersum, co walki Petera z Octaviusem i Sinister Six, więc lepiej nie przegapić jego historii. Do dyspozycji dostaniemy nowe moce, które mogliśmy zaobserwować chociażby w komiksach lub hicie kinowym z dwa tysiące osiemnastego roku, a mówię tu o Spider-Verse. Miles potrafi stawać się niewidzialnym, ale też strzelać do wrogów z piorunów, tak samo jak Palpatine. Skoro takie podstawy mamy już omówione, przejdźmy do tematu antagonisty lub antagonistów, których zobaczymy. We wcześniej wspomnianym poście z Reddita dostaliśmy przeciek, że pierwszym poważnym wrogiem Milesa ma być nie kto inny jak Venom. Poznać mamy jego historię, był on już zatizowany w końcówce podstawki. Ciekaw jestem, czy cały czas będziemy się z nim mierzyć, czy może w pewnym momencie zaczniemy współpracować. Fajnie by było głębiej poznać historię symbiontu. Spotkać mamy też Green Goblina, czyli nikogo innego jak Normana Osborna. Może się on tam pojawiać nie tylko jako antagonista, ale po prostu jako burmistrz miasta, tak samo jak w jedynce. Kolejnym wymienionym tam wrogiem może zostać Kraven, niebezpieczny łowca, który w komiksach nieraz napsuł krwi Spider-Manowi. Zobaczyć mamy również Yuri Watanabe, ale kto wie, czy nadal będzie zwolenniczką pajęczaka, czy może przybierze formę Wraith, dobrze znaną fanom komiksów. Ja osobiście chciałbym zobaczyć wątek powiązany z wujkiem Milesa, czyli Aaronem Davisem, tak zwanym Prowlerem. Tak samo znalazł się on w Spider-Verse. Niewykluczone, że nie zabraknie Sinister Six jako epizodycznych przeciwników i może nawet jakiś sneak peek Carnage'a? Zobaczymy. Na koniec mogę powiedzieć, że Phil Lord, pracujący przy scenariuszu do Spider-Verse, a wiadomo, że ten był świetny, widział już produkcję Insomniac Games, skomentował to słowami "It is special", a to rokuje bardzo dobrze. Co końcowo z tego wyjdzie? Nie wiem, ale trzymam kciuki. Minusem jest to, że twórcy Spidermana pracują w tym samym czasie nad Ratchetem i Clankiem, a to może negatywnie wpłynąć na pajęczaka, bo wiadomo, praca nad dwoma grami jednocześnie do najłatwiejszych nie należy. Premiera gry razem ze startem P S pięć, czyli na święta dwa tysiące dwudziestego roku. Ja doczekać się nie mogę, bo jaki by nie był, to i tak zagram, chociażby dla ulepszonego bujania się po mieście. To tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że film wam się podobał, bo jeśli tak, to zostaw łapeczkę w górę. Koniecznie. Co wy uważacie? Czekam na komentarze. No i to na tyle. Trzymajcie się i cześć!